Kuba, y, jesteśmy w Pabianicach. Co tutaj właściwie się dzieje?
A to na żywo jesteśmy?
Tak.
Ja cię! Mogę pozdrowić?
Y, Pan też poczuł się jak prawdziwy skoczek na rozbiegu. Jak, jak wrażenia?
Tutaj pan pyta o to, do której jesteśmy, więc ja też dla Państwa, którzy być może nie wiedzą, dzisiaj Akademia Lotnika, przypominam, do godziny siedemnastej.
No zdecydowanie. To jest, patrząc z boku, wydaje się ta skocznia taka niewielka, natomiast adrenalinka już pracuje.
Najlepiej, jeżeli chcą Państwo się pobawić razem z nami, o godzinie szesnastej można wtedy już bez problemu zapisać.
Jak stanie się na rozbiegu, widać ten próg, no i widać ten moment lotu. Naprawdę lądując, serducho bije mocno.
Będzie można
Przyjechała skocznia do lotów narciarskich K trzysta. Pobijamy rekord Kobayashiego. A tak całkiem serio, Akademia Lotnika zawitała do Pabianic. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteśmy. No tak zakulisowo powiem, że układaliśmy już od długiego czasu tą trasę tej drugiej edycji. Miałem z tyłu głowy, żeby naprawdę ona była ambitna, żeby pokazać takie miejscowości, które się w życiu nie kojarzyły ze skokami. Stąd właśnie Gdynia, stąd Szczytno, stąd Mikołajki. A mieliśmy wolny termin taki właśnie kwietniowy, gdzie pomyślałem, kurczę, a czemu nie Pabianice? Wiem, że tutaj są ludzie z pasją, z energią, którzy kochają skoki. Jeden telefon do Gabriela, dwie minuty czekałem na odpowiedź, który powiedział wtedy, Kuba, robimy. Robimy, zrobię wszystko, żeby tutaj była fajna impreza. Trzeci przystanek drugiej edycji Akademii Lotnika to Pabianice, województwo łódzkie. Tak płasko, że właśnie się już nie da. Tutaj się nie da uprawiać sportów narciarskich. Przynajmniej tak mi się wydaje. Halo?
Jak to się nie da? Pan, co pan, co pan w ogóle wygaduje?
O co tu chodzi? Co to jest?
Witamy w siedzibie klubu Skocz Pomarzania Pabianice, jedyny klub, jedyna sekcja skoków narciarskich poza górami.
Moi drodzy, jest ze mną radny miasta Pabianice, Gabriel Grzesiak. Gabrielu, Gabrielu, niesamowita impreza w Pabianicach.
Cześć, witajcie serdecznie. No tak, na pewno nieprzeciętna. Pierwszy raz skoki narciarskie zagościły w naszym mieście. No jestem z tego powodu niezmiernie szczęśliwy, bo wiem, że no, mam też w tym delikatny swój udział. Cieszę się, że taka impreza jak Akademia Lotnika może odbywać się właśnie tutaj na Pabianickim Starym Rynku.
Y, tak jest, y, na Pabianickim Starym Rynku tutaj się odbywa ta impreza, ale też trzeba wspomnieć o tym, gdzie to się wszystko zaczęło, prawda?
No tak, zaczęło się to od, tak naprawdę od Małyszomanii, od tego jak skakaliśmy na Rudzkiej Górze, od tego jak się poznałem z Dawidem Jurgą i tam właśnie rozpoczynaliśmy tą naszą przygodę ze skokami. Później były wyjazdy na skoki narciarskie w góry, wyjazdy do Zakopanego, do Szczyrku, do Wisły, a teraz pojawiła się szansa, zdzwoniliśmy się z Kubą Kotem no jakiś miesiąc temu i Kuba zaproponował, słuchaj Gabriel, no wpłynęła luka, jest wolny termin, czy przyjeżdżamy do Pabianic? Ja mówię, oczywiście już w tej chwili my was rezerwujemy, jesteśmy w Pabianicach i bawimy się wspólnie na Starym Rynku.
Te najnowsze modele nart. Proszę tych wiązań nie pokazywać, bo one będą na igrzyska dla polskiej kadry zarezerwowane, więc tego nie pokazujemy.
Ale tutaj trochę starszy model.
No, drodzy Państwo, to pan Kazimierz Długopolski na takich mnie uczył skakać właśnie sporteny, te linkowe zapięcia, to były czasy.
Patrzyłeś na mój skok? Jak oceniasz?
<clears throat> Pomidor. Nie, no, jest potencjał, to trzeba jeszcze troszeczkę treningu, systematycznej pracy, ale potencjał jest.
Y, pierwsze pytanie do ciebie. Y, a propos dzisiejszego dnia, co najczęściej zatrzymuje ruch w Pabianicach?
Pociąg.
Mamy prawidłową odpowiedź, dobrze. Y, kolejne pytania to będą A B C D.
A to było bez A B C D.
E, to było A B C A B C, ale dodatkowo punktowane. E, słuchaj, e, jaki jest najsłynniejszy tramwaj w Pabianicach? cztery jeden, jedenaście, dwadzieścia dwa.
To są linie, tak?
Tak, tak, tak. Numer linii.
Numer linii.
Jest jedna linia.
cztery, cztery, jeden, czterdzieści jeden,
cztery jeden, czterdzieści jeden. Tak, dwadzieścia dwa czy jedenaście?
jedenaście.
Spróbuj dalej.
No kur... no cztery, jeden.
czterdzieści jeden, tak.
No.
Jeździ tutaj w kółko cały czas.
Jedne tramwaj w kółko?
Tak, jeden tramwaj w Pabianicach.
A zaraz się przyjrzę.
Tak, on z Łodzi jeździ do Pabianic.
Jedna linia czterdzieści jeden.
Jeździ w kółko. Kapitalny, czterdzieści jeden.
Tak jest. E, kolejne pytanie. Co to jest Pabianka?
A, Pabianka to jest ta pani tam, znam całą legendę. Ona była tak brzydka, że się bała chodzić po ulicach i wchodziła w tunele, żeby dojść do tego kościoła i utopiła się tam w jakimś tunelu w beczce i tam już została. To jest Pabianka.
Dobrze, to już większość pytań masz odpowiedzianych dobrze.
Czy nagroda jest dla mnie?
E, tak, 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 jak najbardziej. E, kolejne pytanie do ciebie. Co to jest tkalnia? Czy to jest centrum handlowe, czy to jest jakaś stara fabryka? Czy jakieś osiedle?
Kurde, była tam tkalnia.
To powiem, że jest tam z tyłu. W tamtą stronę. E, w tamtą stronę.
Ale to mi mijaliśmy, no kurde, no. No to pewnie galeria.
Galeria.
No, no chciałbym, żeby to była jakaś fabryka, no, no właśnie, a teraz galeria.
Dobrze, prawidłowo.
A, czyli dobrze rozumuję, Je, jeszcze w tym wieku da się myśleć.
Tak jest, tak jest. E, I ostatnie pytanie. Co to jest Lewityn?
Co?
Lewityn.
Lewityn?
Osiedle? Y, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji? Y, czy jakiś staw?
A pierwsze co było?
Y, ośro, osiedle.
No Mosir to nie, Stawnie, no to... A tam coś... Lewi... No Lewityn, ale to, to co ma Mosir do Lewitynu, no? Ośrodek Sportu i Rekreacji, no właśnie. No to co ma... No ale Lewityn? Co, co? A, no dobra, to, a co, no to jakaś podpowiedź. Co, co by to...
Y, to jest nazwa czegoś.
Byłem. Hotel Włókniarz, no. No.
Pojedziesz do końca, odbijasz w lewo, ulicę
No. No.
Myślę, że ulica nie da Kubie za dużo. <laughs>
Ale Lewityn, no, no dobra, to nie będzie ten Mosir.
Tak jest, to jest poprawna odpowiedź.
I, ale co, co to jest?
Y, to jest.
Czyli to, to jest ten <laughs> Lewityn?
Ta, to jest taki y, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, tak się to nazywa w Pabianicach.
A okej.
Lewityn.
No to zgadłem, prawie.
Tak jest, tak jest.
I co wygrałem?
Słuchaj, wygrałeś?
Wygrałem.
Tak jest.
Nareszcie coś wygrałem.
Słuchaj, jesteśmy w Pabianicach, w województwie łódzkim.
Tak.
Przewodnik po województwie łódzkim, słuchaj, masz.
Między Bzurą, Pilicą i Wartą.
Tak jest.
Mirek, Osip, Pokrywka. Czy jak przyjadę następnym razem, to już będę wszystko wiedział. Onet mi się sprawi.
Mam taką nadzieję. <laughs>
Bardzo panu dziękuję.
W listopadzie, w listopadzie sprawdzimy.
A no tak, bo w listopadzie będzie Łódź. O, to przeczytam cały przewodnik, obiecuję.
Tak.
Sprawdzi się moją wiedzę, tak?
Się widzimy w, na manufakturze. Pewnie, tak.
Taki jest plan. Potwierdzimy jeszcze, czy to będzie manufaktura, czy to będzie li, li, listopad, ale taki jest plan.
W Łodzi się widzimy, no, w Łodzi się widzimy.
Taki jest plan.
Like it when them chicks do them splits on the bed. And I like it when she put them T T T T's on my forehead. Lay it down like a track, make it sound like a clap. And there's always an applause every time I'm walking in, cause I'm only with the rich, being poor is just like a sin. Uh, rich shit on my drip shit. Rich shit like Egyptian. Rich shit on my drip shit. Rich shit.
Mini skirt on, hop up in my two-seater. I got bread, baby, would you like some more pita? You a star, baby, I'ma call you Big Dipper. As you are, baby, call me Big, Big.
Jest razem z nami Dawid Jurga, trener, prezes Klubu Sportowego Pomarzenia.
Prezes, prezes, trener, zawodnik. Wszystko w jednym.
Za nami Akademia Lotnika, możemy teraz to oficjalnie powiedzieć. Zakończyło się to. Fenomenalne wydarzenie.
Tak, no jestem w szoku, że nie było momentu, żeby nie było pełnego obłożenia, obłożenia na skoczni i tutaj już się do kilku osób odezwałem, że, że powinni się zapisać do nas do klubu i zaprosiłem je na kolejne obozy, bo widzę potencjał.
Między innymi mnie zaprosiłeś. <laughs>
No tutaj się zlitowałem już, ale, ale nie no, też jest też dobre, dobre ustane skoki, widać, że, że też yy, możesz, jesteś gotowy, żeby spróbować na większej skoczni.
Tak jest. Musisz poruszać tą kamerą. Teraz jest dobrze. Yy, Stary rynek, ale te właściwie nowy rynek, bo po modernizacji też yy, takie wydarzenie, które promuje Pabianice.
Tak, no myślę, że, że fajne wydarzenie, było dużo mediów, były, będą na pewno, na pewno będzie dużo zdjęć, dużo filmów. E, też przyjechali nie tylko ludzie z Pabianic, ale, ale z, z województwa, z okolicy, więc na pewno by, była szansa, żeby zaprezentować stary, stary nowy rynek w fajnej, ciekawej odsłonie, gdzie no, jest sport, jest pozytywna energia.
Widzimy się w Łodzi w listopadzie?
A tam sezon będzie, bo sezon się letni zaczyna. Nasz klub będzie prężnie działał, dużo obozów, dużo zawodów, dużo wyjazdów, więc na razie czekam, bo za, pół, za półtora tygodnia zaczynamy sezon w Gilowicach i, i, i lecimy już na, na całego.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Impreza jest naprawdę super, starostwo się zaangażowało, mamy przepiękne miejsce na rynku, mamy dzieciaki, mamy prezydenta, mamy starostę, który oddał skok na skoczni. To pokazuje, że warto, że, że warto takie miejscowości odwiedzać, szczególnie tutaj w Pabianicach, gdzie, no umówmy się, Rudzka Góra, Klub Skoków Pomarzenia. Ambicje miałem takie, żeby tu przyjechać też tak prywatnie, żeby tym chłopakom pomóc, bo robią kawał dobrej roboty i pokazać, że skoki to nie tylko Zakopane, nie tylko Szczyrk, nie tylko Wisła, ale właśnie tutaj dzieciaki z Łodzi, które też chcą realizować swoją pasję, swoje cele, w jaki sposób możemy im pomóc.
Dziękowania dla Sportowej Strefy za przeprowadzenie tutaj relacji z, z wydarzenia.